Kolega Domek Remonty pisze, że na krokwiowo zastosował dwa razy dziesięć centymetrów piru. To jest według mnie wyjście wręcz doskonałe. Po pierwsze, U C dla tej przegrody, czyli przenikalność cieplną, którą uzyskałeś, to jest w granicach zero przecinek jedenaście albo zero przecinek jedenaście i pół wata na metr kwadrat Kelvin, w zależności od tego, jaką płytę zastosowałeś. I to już jest dom pasywny. To już jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze, ale druga ważniejsza rzecz, bo też poruszyliśmy jakiś czas temu problem rozszerzalności piru, który rzeczywiście ze względu na swoją budowę i strukturę zamkniętokomórkową on występuje. Ten pir pracuje i standardowo płyty pir są ozamkowane. Mówi się, że nie wymagają one e, mm, warstwy dwustronnej, bo zamek on ma piętnaście do dwudziestu milimetrów, w zależności od producenta powinien nam tą pracę płyty uwzględnić i ją zniwelować tak, żeby ona się nie otwierała. Jednak przy przegrodzie dachowej, gdzie te różnice temperatur, czyli amplituda pracy płyty, ona może wynosić i sto stopni, bo ta płyta potrafi się nagrzać i do osiemdziesięciu stopni, a zimą schodzić do minus dwudziestu, w skrajnych oczywiście warunkach, to rzeczywiście ta praca płyty, ona może wynosić około dwóch procent, czyli, czyli będzie to ponad dwa centymetry na szerokości i cztery centymetry ponad na, na długości. Wówczas to, co zrobił kolega Domek Remonty, czyli zastosował podwójnie z przesunięciem na zamku, jest wyjściem wręcz doskonałym i spowoduje, że nic się na takim dachu nie wydarzy nigdy. Ile to kosztuje takie rozwiązanie? Pewnie za montaż musisz zapłacić parę złotych więcej. W materiale około siedmiu do ośmiu złotych netto, czyli dziesięć brutto zapłacisz za to, że masz dwie okładziny więcej. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do zadawania pytań dotyczących piru. Wszystkiego dobrego, ale nie tylko piru. Grzesiek Engelbrecht, T K M.